Dobry wieczór, Sławomir Jeneralski. Rozpoczynamy wiadomości. Do dwudziestej Andrzej Lepper ma czas na rezygnację z funkcji wicemarszałka Sejmu. Sojusz Północny kontynuuje ofensywę przeciwko talibom. Co dalej z Afganistanem? Rozmowy na ten temat trwają w Niemczech. Rząd rozpoczął pracę nad ustawą regulującą zasady sprzedaży polskiej ziemi. Marszałek Sejmu Marek Borowski zapowiedział, że czeka na ostatni gest wicemarszałka Andrzeja Leppera. Tym gestem ma być złożenie rezygnacji. Andrzej Lepper ma na to jeszcze pół godziny. Marszałek Sejmu może się jednak nie czekać. Andrzej Lepper kilkakrotnie zapowiadał i dziś powtórzył, nie ustąpię. Powodów do jego odwołania nie widzi też Samoobrona, jednak widzą inni. Złożenie wniosków w tej sprawie zapowiedziała najpierw Platforma Obywatelska, dzisiaj S L D. W tej chwili na Wiejskiej trwają spotkania klubów parlamentarnych. Jest tam Katarzyna Kolenda-Zaleska, witaj.
Dobry wieczór.
Kości zostały rzucone, a czy partyjne decyzje zostały już podjęte?
Można powiedzieć, że w większości tak. Decyzje zostały podjęte. Sojusz Lewicy Demokratycznej już kilkadziesiąt minut temu złożył w Sejmie wniosek o odwołanie z funkcji wicemarszałka Sejmu Andrzeja Leppera. Równocześnie S L D daje Samoobronie miesiąc na znalezienie nowego kandydata. Przez ten miesiąc prezydium Sejmu będzie pracowało więc w uszczuplonym składzie. Platforma oczywiście będzie za odwołaniem Andrzeja Leppera, że najprawdopodobniej PiS w tej chwili na Radzie P S L, ale też można e, przypuszczać, że będzie głosowało za odwołaniem e, Andrzeja Leppera. Także własne stanowisko ma już Samoobrona. To jest stanowisko właśnie przed chwilą nie dostaliśmy stanowisko klubu. Klub zdecydowanie nie wyraża zgody na składanie rezygnacji z funkcji wicemarszałka Sejmu przez Andrzeja Leppera. W związku z tym wszystko wskazuje na to, że w czwartek Andrzej Lepper już nie będzie wicemarszałkiem. Zresztą trzeba dodać, że do tej pory Andrzeja Leppera w Sejmie nie ma. Klub obradował pod jego nieobecność, a to, że on zostanie odwołany, było już właściwie przesądzone w południe, gdy marszałek Sejmu Marek Borowski zwołał specjalną konferencję prasową. Marszałek Sejmu Marek Borowski już wcześniej wyraźnie stracił cierpliwość. Miało dojść do spotkania z Andrzejem Lepperem, nie doszło, bo wicemarszałek wybrał wizę na Pomorzu. Nie zjawił się też na posiedzeniu Prezydium Sejmu, które ustala harmonogram najważniejszych prac parlamentu.
Teraz zajmiemy się tylko porządkiem.
Jeśli do dwudziestej Andrzej Lepper nie złoży dymisji, to jeszcze w tym tygodniu zostanie rozpatrzony wniosek o jego odwołanie. Do tego czasu Andrzej Lepper nie będzie wykonywał pracy wicemarszałka.
Poinformowałem pana wicemarszałka Andrzeja Leppera, że z dniem dzisiejszym wycofuję wszelkie pełnomocnictwa, których udzieliłem bądź udzielam bieżąco do zastępowania mnie w różnych funkcjach, w tym oczywiście także do prowadzenia obrad Sejmu.
Andrzej Lepper był zaskoczony decyzją marszałka i nie ma zamiaru dostosować się do ultimatum.
To znaczy nie wiem, o jakie chodzi pełno pełnomocnictwa, bo żadnych mi nie dawał, tylko z uprawnień, jakie ma wicemarszałek, to korzystałem. Natomiast ja mogę powiedzieć, że ja nie mam zamiaru do dymisji się podawać.
Wniosek o odwołanie wicemarszałka Sejmu składa Platforma Obywatelska.
Nikt nie powinien mieć radości z całej tej sytuacji. Ani ci, którzy, tak jak my, miesiąc temu nie głosowali za powołaniem Andrzeja Leppera, ani ci, którzy głosowali. Sądzę, że to zły przypadek polskiej demokracji. Bardzo zły przykład, ale tym bardziej trzeba się z niego wycofać.
Prezydium klubu Samoobrony jednoznacznie staje za swoim przewodniczącym.
Nie ma takich powodów, żeby ktokolwiek zastępował pana wicemarszałka Leppera, dlatego że nie było takiego zdarzenia, które musiałoby zmuszać go do opuszczenia tej tak poważnej, zaszczytnej funkcji.
Koledzy i koleżanki z klubu usprawiedliwiają nawet jego inwektywy pod adresem ministra spraw zagranicznych.
Słowa są ulotne i różni ludzie w różnych sytuacjach wypowiadają różne słowa.
Za przesilenie polityczne, tak to określają posłowie Samoobrony, ponosi winę Włodzimierz Cimoszewicz, który nie poinformował w Polsce o stanie negocjacji z Unią Europejską. Samoobrona ujawniła też list Leppera do Włodzimierza Cimoszewicza, w którym przeprasza za ostre słowa, które wypowiedział pod adresem ojca ministra. Lepper wyjaśnia, że był zdenerwowany propozycjami sprzedaży polskiej ziemi cudzoziemcom. Samoobrona zapowiada, że jeśli wicemarszałek Lepper zostanie odwołany, to zaskarży tę decyzję do Trybunału Konstytucyjnego.
Ponownie Sejm, Katarzyna Kolenda-Zaleska. Andrzej Lepper, uznając chyba, że najlepszą obroną jest atak, nie tylko nie chce sam ustąpić, ale też chce odwołania wicemarszałka Tuska. Dlaczego Tuska?
Właściwie nie potrafię ci odpowiedzieć na to pytanie. Na konferencji prasowej liderzy Samoobrony mówili, że dopiero zbierają materiały na Donalda Tuska i chodzi tutaj o okres, o lata dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy, kiedy to Donald Tusk był przewodniczącym Kongresu Liberalno-Demokratycznego. Kiedyś była taka partia. Liderzy Samoobrony mówią, że jeden z członków Kongresu Liberalno-Demokratycznego w tych latach dopuścił się jakichś nadużyć. No, trudno jest komentować zapowiedź takiego wniosku, raczej należy ją traktować jako element rewanżu politycznego na Platformie Obywatelskiej, która wcześniej zapowiedziała, najwcześniej, że będzie składała odwołanie Sejmu, z wicemarszałka Sejmu Andrzeja Leppera.
Sejm, Katarzyna Kolenda-Zaleska, do zobaczenia. O ostatnich wydarzeniach w kraju, a także o sytuacji w Afganistanie. W monitorze wiadomości o dwudziestej drugiej trzydzieści Jolanta Pieńkowska będzie rozmawiać z prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim. Afganistan nie przestanie być wylęgarnią terrorystów, dopóki nie zapanuje tam spokój i nie pojawi się demokratyczna władza akceptowana przez dziesiątki plemion i ich przyzwyczajonych do samowoli przywódców. Kilkudziesięciu przedstawicieli najważniejszych afgańskich sił politycznych obraduje w Petersbergu pod Bonn w Niemczech. Próbują porozumieć się w sprawie przyszłości kraju. Marek Orzechowski próbował z kolei dowiedzieć się, jak przebiegają te rozmowy. Witam cię. Afgańskie plemiona walczą z sobą, no, można powiedzieć od zawsze. Teraz muszą nauczyć się rozmawiać. Jak myślisz, czy ta konferencja ma szansę na wymierny sukces?
Trudno oczekiwać, że wysłannicy Afganistanu, którzy jadą tysiące kilometrów do Niemiec, by wziąć udział w konferencji pokojowej, już pierwszego dnia deklarują brak woli porozumienia. Optymizm to pierwszy warunek sukcesu. Trzeba jednak pamiętać, o tym mówiłeś przed chwilą, że jej uczestnicy podzieleni są już właściwie od zawsze, że, za, że nawet sam wybór delegatów nastręcza już poważne trudności i że żadna reprezentacja nie jest jednolita, że podzielona jest na frakcje. Podziały między Afgańczykami nie zniknęły tylko dlatego, że przyjechali do Bonn i że mieszkają na Petersbergu. Przywieźli tu ze sobą cały historyczny bagaż, wiele cierpień i krwi i muszą się z tego uwolnić. Konferencja ma przynieść nowy porządek, ale diabeł jak zawsze tkwi w szczegółach, a trzy, nawet pięć czy dziesięć dni nie są w stanie tego załatwić, bo gdyby tak miało być naprawdę, to nie trzeba byłoby tu praktycznie przyjeżdżać. Kiedy dzisiaj o dziesiątej rano wysłannicy z Afganistanu i gospodarze konferencji przekroczyli próg sali obrad, jasne było, że w stronę pokoju w Afganistanie uczyniony został pierwszy krok. Być może okaże się kiedyś, że był to krok historyczny. Zanim takim się stanie, trzydziestu wysłanników z Afganistanu musi się porozumieć, jaki ma być rząd, kto ma w nim zasiadać, jaki ma być parlament i kiedy wybory, i jak zapewnić pokój. Wydaje się to być dzisiaj zadaniem syzyfowym. Dlatego niemiecki minister Fischer apelował do odpowiedzialności i wzywał, by goście z Afganistanu wykorzystali tę szansę. Narody Zjednoczone nie ukrywają przy tym, że uzależniają od tego pomoc dla kraju. To też pierwszego dnia w wypowiedziach Afgańczyków nie brakowało optymizmu. Chcą pokoju, chcą wspólnoty narodowej, chcą jedności w swojej religii i chcą skończyć z wojną. Ale pokój w Afganistanie zależy nie tyle od okrągłego stołu w Bonn, ile od sytuacji w niedostępnych afgańskich górach i płynących stamtąd poleceń. Te zależą od siły i pozycji poszczególnych ugrupowań. Do Bonn przyjechali przecież tylko ich wysłannicy, a ich przywódcy zostali w Afganistanie. Na miejscu konferencji siłę demonstruje policja, filmuje nie tylko sama telewizja. Najmniejsze nawet demonstracje są zakazane, ale użycie siły to ostateczność. Najpierw perswazja. W okolicach Petersbergu, nad nim, pod nim obowiązuje pierwszy stopień alarmu. Oznacza on, że musimy liczyć się ze wszystkimi możliwościami. Jakie to mogą być zagrożenia, muszę mówić, wszyscy znamy sytuację. Jesteśmy więc przygotowani praktycznie na wszystko. Organizatorzy przygotowani są raczej na sukces niż na porażkę i wiedzą, że chmura nad Petersbergiem nie przegoni demonstracyjny optymizm, zwłaszcza już pierwszego dnia konferencji.
Ponownie Marek Orzechowski z Petersbergu, a dokładniej z pokładu prasowej barki przycumowanej na arenie trzysta metrów poniżej miejsca obrad. Świat czeka na sukces niemieckich rozmów, ale czy świat ma scenariusz B na wypadek, gdyby do porozumienia nie szło?
To ważne pytanie, ale trudno już dzisiaj pierwszego dnia konferencji zakładać, że zakończy się ona fiaskiem i że uczestnicy tej konferencji wyjadą z Bonn jeszcze bardziej pokłóceni niż tu przyjechali.
Ale dyplomaci mówią, że brak porozumienia oznaczać będzie nie tylko dalszy głód i nędzę w Afganistanie, nie, nie tylko dalszą wojnę i zemstę. Oznaczać będzie także konflikt na miejscu między tymi państwami, które mają w Afganistanie własne interesy. Na pytanie, co dalej, jeżeli nie będzie tu sukcesu, wspólnota międzynarodowa nie ma praktycznie jeszcze odpowiedzi. Oznacza to, że żadna ewentualność nie może być wykluczona, a ta z kolei zależeć będzie od rozwoju sytuacji.
Petersberg, Marek Orzechowski, dziękuję za relację. Wojska Sojuszu Północnego kontynuują zwycięską ofensywę przeciwko afgańskim talibom. Po zdobyciu miasta Spin Boldak na granicy z Pakistanem talibowie nie mogą już liczyć na pomoc z zewnątrz. Według brytyjskiej prasy główny poszukiwany Usama Bin Laden ukrywa się w górskiej twierdzy niedaleko Dżalalabadu.
Po trzech dniach walk żołnierzom Sojuszu Północnego udało się stłumić bunt talibów więzionych w obozie pod Mazari Sharif. W osiemnastowiecznej twierdzy do upadłego bronili się talibowie i walczący po ich stronie najemnicy. W jaki sposób ponad sześciuset jeńców zdobyło broń, nie wiadomo. Bunt zdławiono dzięki wsparciu grupy amerykańskich żołnierzy. Tysiącosobowy oddział amerykańskich komandosów, który wylądował pod Kandaharem, poszukuje Usamy Bin Ladena i duchowego przywódcy talibów Mułły Omara. Zdaniem brytyjskiego dziennika The Independent, Bin Laden i Mułła Omar ukrywają się jednak w zupełnie innym miejscu, na południe od Dżalalabadu, w podziemnej górskiej bazie Tora Bora, co znaczy czarny pył. To prawdziwa forteca wydrążona trzysta pięćdziesiąt metrów w głąb góry, gotowa do odparcia każdego ataku, za wyjątkiem gazowego lub nuklearnego. W Afganistanie zginął już ósmy zagraniczny korespondent. Nieznani sprawcy zastrzelili w Talokan na północy Afganistanu Ulfa Strömberga, czterdziestodwuletniego operatora szwedzkiej telewizji.
Kto i na jakich zasadach będzie mógł kupować polską ziemię? Za sprawą negocjacji z Unią Europejską pytanie to nabrało ostatnio szczególnego znaczenia. Sprawę ma regulować ustawa o obrocie ziemią. Wprawdzie nie ma jeszcze jej projektu, ale z przedstawionych dziś przez wicepremiera Jarosława Kalinowskiego założeń wynika, że rząd przygotowuje wiele ograniczeń w tej sprawie.
O tym, że Polska tania i dobra ziemia uprawna to łakomy kąsek dla cudzoziemców, wiadomo nie od dziś. Nie od dziś też polscy rolnicy boją się bogatych inwestorów, głównie Unii Europejskiej, którzy coraz częściej zerkają na polską mapę.
Belg, nie Belg, nie wiadomo jakiś są, czy Holender.
A tu na Mazurach, gdzie bezrobocie jest największe w Polsce, takie wiadomości rozchodzą się wyjątkowo szybko.
Zagorowa właściciel przyjeżdża, kupuje swoim, swoich ludzi ma i, i stąd wyjeżdża. Jest dwa, trzy dni, porobi i jedzie. A my jesteśmy bez pracy.
I tak dzieje się często, ale statystyki mówią zupełnie coś innego. Cudzoziemiec, który chce kupić ziemię rolniczą w Polsce, składa wniosek w M S W I A i czeka na odpowiedź. Statystycznie jeden na trzech ma szczęście i dostaje zezwolenie. W ciągu ostatnich dziesięciu lat z ponad tysiąca sześciuset chętnych prawie sześciuset pięćdziesięciu dostało zgodę na zakup w sumie ponad półtora tysiąca hektarów ziemi.
Ale powszechnie mówi się o omijaniu tego prawa, o kupowaniu ziemi przez znajomych, rodziny.
Tak, kto tu dzierżawi, bo tu tyle dzierżawców jest, że naprawdę trudno jest dowiedzieć. Bo tu jest dzierżawca jeden, a od tego dzierżawi jeszcze następny.
I dlatego resort rolnictwa pełną parą pracuje nad ustawą o obrocie ziemią. Oto jej najważniejsze założenia. Określenie podstawowej powierzchni gospodarstwa, wprowadzenie zasady, że pierwszeństwo zakupu ma państwo i sąsiedzi. Kupujący musi mieć kwalifikacje rolnicze po to, by samodzielnie prowadzić gospodarstwo. Ustawa określi też czas zamieszkiwania w Polsce uprawniający do zakupu ziemi.
Sam okres przejściowy, czy dłuższy, czy trochę krótszy, to jest rozwiązanie niewystarczające, bo okres przejściowy przeminie, a pewne regulacje trzeba po prostu mieć w naszym prawie na trwale funkcjonujące.
Ustawa o obrocie ziemią dotyczy zarówno obywateli polskich, jak i nieobywateli polskich. Wszystkich.
Okresy przejściowe są ważne, mówił wicepremier Kalinowski, choć nie precyzował jakie, ale ważniejsze jest to, by zapewnić dostęp do polskiej ziemi przede wszystkim polskim rolnikom.
Po to P S L między innymi jest w tej koalicji, po to jestem w tym rządzie, żeby tak ważnych spraw jak ziemia rolnicza dopilnować.
Projekt ustawy ma być gotowy jeszcze w tym roku.
To będzie ważna i przyjazna wizyta. Tak o przyjeździe do Polski w połowie stycznia rosyjskiego prezydenta mówił Marek Siwiec, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Minister Siwiec został przyjęty na Kremlu przez Władimira Putina. Mówił w Moskwie, że Polska jest zainteresowana umacnianiem dialogu Rosji z NATO.
Coraz bliższe współdziałanie NATO i Rosji to jeden z powodów, dla których można powiedzieć, że Warszawa i Moskwa odnoszą się dziś do siebie bez wcześniejszych uprzedzeń. I już dziś także można powiedzieć, że zarówno Polska, jak i Rosja tylko na tym zyskują.
Pan prezydent Putin przyjął mnie na kurtuazyjnej wizycie. Przekazałem list od prezydenta Kwaśniewskiego, który podsumowuje wyniki konferencji antyterrorystycznej w Warszawie, ale przy tej okazji usłyszałem też opinię pana prezydenta na temat tych spraw bieżących, czyli tego, co dotyczy y, dobrej woli rozwoju stosunków z Polską, a także y, tego, co myśli na temat stosunków między NATO i Rosją, jak widzi również kontrybucję Polski w tej dziedzinie.
Moskiewskie rozmowy dotyczyły także zaplanowanej na połowę stycznia wizyty Władimira Putina w Warszawie i wcześniejszej Leszka Millera w Moskwie. Polski premier ma przyjechać do stolicy Rosji w grudniu. Marek Siwiec rozmawiał też o współpracy ekspertów Biura Bezpieczeństwa Narodowego i Rosyjskiej Rady Bezpieczeństwa. Wszyscy rozmówcy byli zgodni. Im więcej dialogu i współpracy między sąsiadami, tym wyższy poziom bezpieczeństwa i zaufania.
Kolejne krwawe zamachy na Bliskim Wschodzie. Wieczorem w Gazie Palestyńczycy ostrzelali izraelski autobus. Jedna osoba zginęła. Wcześniej w Afuli w północnym Izraelu dwaj palestyńscy terroryści ostrzelali ludzi na dworcu autobusowym i na targowisku. Zginęło dwoje Izraelczyków, ponad pięćdziesięciu zostało rannych. Do zamachu doszło w chwili, gdy amerykańscy negocjatorzy podjęli nową próbę powstrzymania trwającej już ponad rok fali przemocy.
Dochodziło południe, gdy dwaj zamachowcy otworzyli ogień do niczego nie spodziewających się izraelskich podróżnych. Zobaczyłem mężczyznę postrzelonego w głowę. Gdy podszedłem do niego, jeden z terrorystów strzelił do mnie. Zacząłem uciekać, ale oni okrążyli dworzec i znów otworzyli ogień. Później terroryści przebiegli na sąsiednie targowisko. Tam zastrzelili ich izraelscy policjanci. Ich ciała przykryli plakatami wyborczymi izraelskiego premiera. Tylko Sharon może zapewnić pokój. Do zamachu przyznały się dwa palestyńskie ugrupowania: Islamska Święta Wojna i Brygady Al-Aksy, bojówki powiązane z Al-Fatah Yasira Arafata. Duchowy przywódca Hamasu, szejk Ahmed Yassin, nie kryje satysfakcji. Mówi, że był to odwet za zamordowanie cztery dni temu Abu Hanuda, wojskowego dowódcy Hamasu.
Sześć osób, w tym trzech strażaków, zginęło od wybuchu gazu w domu na przedmieściach Rzymu. Ponad trzydzieści osób zostało rannych, kilkanaście z nich jest w stanie krytycznym. Czy to ostateczna liczba ofiar, nie wiadomo. Na miejscu tragedii nadal pracuje ponad stu ratowników.
Strażacy przyjechali na miejsce tuż przed wybuchem, zaalarmowani przez mieszkańców, którzy czuli ulatniający się gaz. Niestety było już za późno, by zapobiec tragedii. Potężny wybuch wstrząsnął siedmiopiętrowym budynkiem i całą dzielnicą Monte Sacro. Świadkowie opowiadają, że eksplozja była tak silna, że zaparkowane w pobliżu samochody fruwały w powietrzu. Budynek częściowo się zawalił, uszkodzone są także sąsiednie bloki. Ludzie w panice uciekali, przekonani, że to wybuch bomby. Gaz najprawdopodobniej ulatniał się z instalacji na ulicy. Prokuratura wszczęła śledztwo, które ma wykazać przyczyny eksplozji i wskazać winnych ewentualnego zaniedbania.
Wypłata wyrównań dla poszkodowanych przez trzecią Rzeszę rozpocznie się w grudniu przed świętami Bożego Narodzenia, zapowiedział szef Fundacji Polsko-Niemieckie Pojednanie Jerzy Sułek. W Warszawie zakończyła się kolejna, niestety nie ostatnia, tura negocjacji w tej sprawie.
Wyrównania mają pokryć straty polskich robotników przymusowych, które ponieśli podczas niekorzystnej wymiany przez Niemców marek na pierwszą ratę odszkodowań. To ponad sto kilkanaście milionów złotych.
Poszkodowani uzyskają w przybliżeniu prawie całkowite wyrównanie. Zmierzamy do takiego, do osiągnięcia takiego celu.
Ale wciąż nie wiadomo, czy wyrównanie będzie takie samo dla wszystkich kategorii poszkodowanych i po jakim kursie będą naliczane wypłaty. Ostatecznego porozumienia jeszcze nie ma. Jest natomiast kilka wariantów rozwiązania problemu. Jeden, w którym straty wyrównałaby wyłącznie niemiecka fundacja, inny, w którym w wyrównaniach uczestniczyła też polska fundacja.
Przy udziale środków z Fundacji Polskiej wyrównania byłyby wyższe. A w obu przypadkach, jaki wariant byśmy nie brali pod uwagę, są to pieniądze niemieckie, pochodzące z Niemiec.
Wnioski o przyznanie odszkodowań można składać do Fundacji Polsko-Niemieckie Pojednanie tylko do końca grudnia.
Nowi członkowie Trybunału Stanu złożyli dziś przysięgę. Każdy nowy Sejm powołuje nowy skład Trybunału, jednak jeszcze nigdy zaprzysiężeniu nie towarzyszyło takie zainteresowanie mediów. Powód to dwie kandydatury, które do tej pory budziły kontrowersje.
Mecenas Krzysztof Śniegocki, zgłoszony do Trybunału przez P S L. Prasa pisała, że prokuratura prowadzi postępowanie dotyczące spółdzielni mieszkaniowej, we władzach której jest mecenas Śniegocki. Zaprzysiężenie odłożono o tydzień. Minister Sprawiedliwości sprawdziła sprawę. Dokumenty są w porządku, orzekła. Dziś Życie napisało, że w osiemdziesiątym trzecim roku mecenas obciążał w sądzie kolegę z Solidarności. Mecenas nie pamięta ani sprawy, ani nazwiska.
Nie, nie pamiętam takiego nazwiska, pana dużo ludzi.
Mecenas Róża Żarska, zgłoszona przez Samoobronę. Adwokat Andrzeja Leppera. Warszawska Rada Adwokacka bada, czy mecenas Żarska postępuje zgodnie z etyką. Chodzi o usprawiedliwianie nieobecności jej klienta w sądzie.
Sprawy pana marszałka Andrzeja Leppera są sprawami politycznymi. Cały problem polega na tym, że robi się z tego problem, gdzie nie ma, nie powinno być problemu.
Dla każdego prawnika być członkiem Trybunału to przede wszystkim wielka godność. Pieniądze żadne, bo pracuje się za darmo, a pracy jest niewiele. Osiemnastu sędziów powołanych zostało w jednym celu, aby w razie potrzeby sądzić najwyższych urzędników państwa, prezydenta, ministrów, prezesa N I K u. Właśnie dlatego sprawa niekwestionowanego autorytetu ma tutaj szczególne znaczenie i wydaje się, że tym razem wyczucie tej potrzeby wyraźnie zawiodło sejmowych polityków. Iwona Maruszak, Wiadomości.
Czy Wrocław będzie się ubiegał o prawo do organizacji Światowej Wystawy Expo w dwa tysiące dziesiątym roku? Decyzja o zgłoszeniu kandydatury Wrocławia ma zapaść w ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin. Sprawa nie jest przesądzona, pracuje nad tym specjalny rządowy zespół. Zwłoka może, zdaniem władz Wrocławia, pogrzebać szanse miasta.
Tu na razie jest, co to widać dobrze, a ma być tak jak na tym projekcie. Czy jednak do organizowania Expo dwa tysiące dziesięć Wrocław w ogóle będzie zgłoszony? Odpowiedź na to pytanie musi zapaść przed trzydziestego listopada, bo wtedy właśnie upływa termin zgłaszania kandydatów do Międzynarodowego Biura Wystaw w Paryżu. I choć Wrocław wcale nie musi być wybrany, to zgłoszony być musi, argumentują wrocławianie.
Expo kreuje w okolicach stu tysięcy czasowych miejsc pracy, z których co najmniej dwadzieścia tysięcy potem zostaje. To jest wartość, wartość sama w sobie.
Ale w zgłoszeniu miasta przeszkodą mogą być pieniądze, a konkretnie wymagane gwarancje państwa dla całej tej inwestycji, która ma kosztować trzy miliardy euro. A że w budżecie z pieniędzmi krucho, resort gospodarki złożył nawet wniosek o wycofanie kandydatury Wrocławia.
Dzisiaj znajdujemy się w konkretnej sytuacji gwarancji rządowych dla całego przedsięwzięcia i pod wielkim znakiem zapytania, jeśli chodzi o y, możliwości wywiązania się nas z określonych zobowiązań.
Minister Piechota przypomina, Expo dwa tysiące w Hanowerze przyniosło organizatorom ponad dwa i pół miliarda marek deficytu.
W Katowicach odbył się konkurs książki mówionej. Jest przeznaczony dla osób niewidomych. Okazuje się, że wielu niewidomych świetnie zna literaturę. Zna właśnie dzięki tekstom książek nagranym na taśmę magnetofonową.
Czytanie książki. Prosta czynność dla osób niewidomych niewykonalna. Niektórzy z nich uczą się czytać i pisać braillem.
Konferencja, której obra obrady. Tak mniej więcej wygląda pisanie, z tym, że to jest bardzo wolne tempo. Biegli brajliści piszą tak szybko, że najbardziej szybkostrzelne działa im nie dorównują.
Daria ma dwadzieścia cztery lata. Urodziła się z poważną wadą wzroku, potem miała operację przeszczepu rogówki. Nie potrafi czytać braillem i właśnie książki zarejestrowane na taśmach umożliwiły jej zdobycie wykształcenia.
Kasety zastępują oczy, jak, jakby to można powiedzieć.
To są przede wszystkim ludzie, którzy tylko uruchamiają jeden ze zmysłów – słuch. I właśnie ten słuch decyduje o tym, że poznają całą klasykę literatury.
Tak wyglądał sam konkurs.
Kto leczył Winicjusza z ran, jakie odniósł, gdy chciał porwać Ligię? Dobrze, dobrze.
W Polsce jest ponad osiemdziesiąt tysięcy osób niewidomych. Niestety tylko co dziesiąta biblioteka ma książki nagrywane na taśmach, z których mogą korzystać niewidomi.
Karty telefoniczne, płatnicze do głosowania w Sejmie i te do podpisu elektronicznego. To tylko niektóre nowinki techniczne prezentowane na międzynarodowych targach w Pałacu Kultury.